Transmisję, zapierdziel się. Teraz bez przeklinania, poproszę, dziękuję. I, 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 i widzowie, siema! Siema, ufu. Da, da, da. Tu mi się nawet... Nie! Rozsypało mi się. Pało. Rozsypało mi się. Cześć. Cześć. Jak coś to E. Nie. O, dobra. Kopiuj. Faktycznie. Nie to. To muszę skopiować. Kontrol, kopiuj, link do Discorda. Link do Discorda. I to sobie przypnę. Przypnij wiadomość. Skopiujcie to, ludzie! Cześć. Uwu. Gramy w Supermarket Together? I czemu mi się teraz tak ścina? No dawajcie w Supermarket Together, please. Aha, nie mogę zamknąć, jak mi się... Dobra, dawajcie w Supera. Please, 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 Supera. Supera Marketa Together. No dawajcie, please. Please, ga. Jula, ty w ogóle jesteś na live'ie i nie chcesz gadać nic.
Y, Ale ja nie jestem na live.
No i nie mogę zamknąć tego, bo zaraz to... Z...
Ja nie jestem na live.
Eee. Nie, wypadł. A, ale nie, no proszę mi. Dawajcie w coś. Mikołaj Kerna. Ty pipo, znaczy dziecko małe. Znaczy nie jesteś mały chyba. No kurna, ładowarkę mi zabrała.
Boju turni. Ops! Gdzie jest moja ładowarka? Tata chyba myślał, że to kamera do internetu. Schowaj ją. No do plecaka.
O.
Idę szukać podparki, a nie tu się zamykać.
A tamta ładowarka to czyja jest włączona? Kurwa, Zuzka, robisz drama ta ładowarka.
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Zabawialiście moich widzów? Jeżeli jakiś jest, to...
Co?
Nie, nic nie ważne. Uhu.
Ej, to e, a ocenisz mój serwer?
Zaraz.
Fajnie zrobiłam, czy nie?
Zaraz.
Nie.
<laughs>
Uhu.
Boże, brzmisz jak taki pick miss. Tak samo jak kurna ja. Ta, zero ludzi, no kto by się spodziewał? No zero, przykro mi bardzo. No to w co gramy? Grillsy. Po co zupko dupko oglądasz mojego live'a?
Ej, nie oglądam twojego.
Wow, zupełnie nic się nie śm... Okej, konkursy dodałaś tylko. Wow, zupełnie się nic nie, nie zmieni. Mm. To tak dosłownie. Du, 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 du. Widzowie.